Drew Karpyshyn, Star Wars, Darth Bane, Zasada Dwóch. Rozdział 10. 10 lat później. Leżąca na terenie zewnętrznych rubieży planeta Serenno zaliczała się do najbogatszych światów Republiki. Była także siedliskiem wymierzonego przeciw niej ruchu radykalnych separatystów. Często potajemnie wspieranych finansowo przez różne szlachetne rody tej planety, które chciałyby uwolnić się od politycznego jarzma Galaktycznego Senatu. Mimo niebezpiecznych rewolucyjnych kampanii społeczeństwa, a może właśnie dzięki nim, ulokowane pod gołym niebiem wielkie targowisko stolicy planety, Karanni, zasłynęło jako ośrodek międzygwiezdnego handlu. Klienci dwudziestu kilku ras tłoczyli się bez przeszkód pod namiotami i markizami tysięcy straganów. Od świtu do zmierzchu krzyki handlarzy zachwalających swoje towary importowane ze wszystkich zakątków galaktyki mieszały się z równie głośnymi okrzykami targujących się klientów. Nawet wpływowi i uprzywilejowani obywatele nie obawiali się bywać na rojnym i gwarnym placu. Świadomie powiększając niesforne tłumy, przeciskające się i kłębiące między straganami w poszukiwaniu rzadkich i cennych przedmiotów, których nie mogli zdobyć nigdzie indziej. Zana stała nieruchomo w odosobnionym zakątku targowiska, starając się nie zwracać na siebie uwagi. Niełatwo jej było się wmieszać w tłum, bo była wyjątkowo piękną kobietą. Jeżeli nie chciała ściągać na siebie pożądliwego wzroku istot rodzaju męskiego albo zazdrosnych spojrzeń innych dam, musiała podejmować niezbędne środki ostrożności. Tego akurat dnia włożyła luźny czarny płaszcz, który zakrywał ją od stóp do głów, zasłaniając skutecznie szczupłe, wygimnastykowane ciało. Naciągnęła kaptur na głowę, żeby ukryć długie, kręcone i jasne włosy. Cień kaptura przesłaniał jej żywe, bystre oczy. Oprócz tego otaczała się lekką aurą maskującą. Wykorzystywała w tym celu iluzję ciemnej strony, pozwalającą na ukrywanie się w tłumie w miejscach publicznych. Aura nie sięgała wprawdzie oczu, ale dopóki młoda kobieta świadoma nie chciała być zauważona, pospolite osoby nie zwracały na nią żadnej uwagi i nie były w stanie jej zapamiętać.
Mimo tych wszystkich środków ostrożności od czasu do czasu przechwytywała czyjeś długie spojrzenie. W stanowczych ruchach Zana, w całej swojej sylwetce było coś, co wyróżniało ją spomiędzy innych kobiet. I tak jednak było jej o wiele łatwiej pozostać niezauważoną niż jej mistrzowi. Przez ostatnich 10 lat orbaliski, które przyczepiły mu się do tułowia, rozrosły się tak, że pokryły niemal całe jego ciało. Ominęły tylko stopy i dłonie i twarz. Dzięki temu, że mistrz Sithów podjął wyjątkowe środki ostrożności. Nosił zawsze specjalne rękawice i buty, a na czas snu zakładał na głowę ciasny hełm. Nawet gruby płaszcz nie mógł jednak zupełnie ukryć tego, kim się stał. Każdy, kto choć raz zerknął na błyszczące skorupy pod jego ubraniem, musiał go zapamiętać. Aby do tego nie dopuścić, Bane rzadko opuszczał ich obóz na Ambrii. Wierzył, że uczennica będzie jego uszami i oczami, że stanie się wysłanniczką jego woli, że potrafi koordynować i nadzorować zawiłe plany, które potajemnie układał i wcielał w życie. Właśnie dlatego Zana przebywała teraz na targowisku, czekając na młodego Twi'leka, który podobno nazywał się Keladen. Młoda kobieta nie wierzyła, żeby to było jego prawdziwe imię. Ona przecież nie podała mu swojego prawdziwego imienia, chociaż byli kochankami. Kel był politycznym radykałem, samozwańczym bojownikiem o wolność. Walczył z tyranią jako jeden z przywódców niewielkiej grupy ekstremistów zdecydowanych na obalenie republiki. Dopiero po kilku miesiącach znajomości udało się Zana zaskarbić jego zaufanie i w końcu Twi'lek uległ jej urokowi. Ostatniej nocy, kiedy leżeli spleceni między szorstkimi prześcieradłami na wąskim łóżku w wynajętym apartamencie Zana, Twi'lek obiecał, że spotka się z nią w południe na targowisku, a potem zaprowadzi ją na tajne spotkanie komórki swojej organizacji. Sądząc po wysokości słońca na popołudniowym niebie, było oczywiste, że Keladen się spóźnia. Mimo to Zana cierpliwie czekała. Poznała wartość cierpliwości na samym początku swojego szkolenia.
Dyskrecja, spryt, cierpliwość. Wszystko to jest bronią Sithów, powiedział kiedyś jej mistrz. Odlecieli z Onderona przed 8 dniami, zostawiając Gwiezdny Nurt i zdobywając inny statek od neimoidiańskiego handlarza, żeby dotrzeć na Ambrię. Dopiero na tej odległej planecie Bane zamierzał rozpocząć jej szkolenie. Jeżeli będziesz działać w pośpiechu, oddasz przewagę w ręce wroga, wyjaśnił jej mistrz Sithów. Czasami właściwym, chociaż trudniejszym sposobem jest powstrzymanie się od działania. Nawet najdzielniejsi wojownicy często zapominają o zaczekaniu na odpowiednią chwilę do ataku. Nie możemy sobie pozwolić na popełnianie takich błędów. Zannah pokiwała głową, chłonąc jego słowa i utrwalając je w pamięci. Słowa były jednak tylko częścią jej szkolenia. Mistrz dawał jej także różne zadania, próby, które miały udowodnić, że naprawdę przyswaja sobie jego nauki. W jednej z jaskiń przy brzegu jeziora Nadd, kilka kilometrów od ich obozu, żyła niewielka rodzina nekków. Małych, gadopodobnych, roślinożernych zwierząt, które mieszkały na Ambrii. Jaszczury miały tylko metr wysokości i chętnie stawały na tylnych łapach, podpierając się ogonem dla zachowania równowagi. Ich przednie łapy były krótkie i słabo rozwinięte. Nadawały się tylko do wygrzebywania płytko rosnących korzonków albo do zanoszenia do legowiska małych owoców. Neki miały długie szyje i spiczaste małe łebki o wąskich, bezzębnych szczękach. Pierwszego dnia, kiedy Zannah i Darth Bane wylądowali na Ambrii, dziewczynka zauważyła, że zwierzęta biegające po gorących piaskach plaży. Zauważyła zwierzęta biegające po gorących piaskach plaży. Pierwszym zadaniem, jakie Bane jej powierzył, było przyprowadzenie jednego z nekków, żywego i niespętanego. Okazało się to o wiele trudniejsze, niż Zannah początkowo przypuszczała. Neki były źródłem pożywienia dużych mięsożernych drapieżników, które często zapuszczały się na brzegi jeziora Nadd. Nic więc dziwnego, że roślinożerne jaszczury były z natury bardzo płochliwe. Czmychały na sam jej widok i znikały w niewielkich szczelinach nadbrzeżnych skał otaczających jaskinie, w których zazwyczaj mieszkały. Zannah nie mogła po prostu zostawić pułapki, bo Bane zażądał, żeby zwierzę zgodziło się za nią pójść dobrowolnie.
Początkowo młoda uczennica mistrza Sithów próbowała zwabić zwierzęta do obozu, rozkładając na drodze pożywienie, ale neki były nieufne i nie dały się skusić. Później Zana próbowała zapanować nad umysłem jednego ze zwierząt, podobnie jak na jej oczach Bane zapanował nad umysłem Drexla. Problem w tym, że w pradawnych czasach nad jeziorem Nadd pewien Jedi związał swoich przeciwników potęgą ciemnej strony. Ta sama potęga emanowała w ciągu wielu wieków z głębi zatrutej wody. Pijąc tę wodę, neki zmutowały i stały się odporne na nieporadne próby zapanowania nad nimi mocą. W końcu Zana zrozumiała, że musi jedno ze zwierząt obłaskawić, przyzwyczaić do swojej obecności. Każdego ranka siadała u wylotu jaskini ze skrzyżowanymi nogami i ćwiczyła medytację, których nauczał ją Bane. Siedziała nieruchomo, całymi godzinami, a późnym popołudniem spokojnie wstawała i wracała do obozowiska, żeby następnego ranka wszystko powtórzyć. Pierwsze 3 dni spędziła całkiem sama, ale czwartego dnia neki zwróciły na nią uwagę. Z początku były nieufne. Pokazywały się i przemykały obok niej, daleko poza zasięgiem jej rąk. Mniej więcej od drugiego tygodnia zaczęły się jednak przyzwyczajać do jej widoku. Siadały i wpatrywały się na nią z odległości zaledwie kilku metrów. Od czasu do czasu jedno ze zwierząt szczekało pytająco w jej kierunku, albo wydawało niski, gardłowy, drżący pomruk. Trzeciego tygodnia jeden, szczególnie ciekawski młody nek, sięgający jej nawet do kolan, nie sięgający jej nawet do kolan, podszedł wystarczająco blisko, żeby dziewczynka mogła go dotknąć. Po tym doświadczeniu Zana zaczęła przynosić pożywienie swojemu ulubieńcowi. Z początku kładła na otwartej dłoni niewielki orzech. Ten sam odważny mały nek podchodził do niej ostrożnie, jakby nie mogąc wybrać pomiędzy strachem dochodzącym od dłoni dziewczynki kuszącym zapachem orzeszka. Zana przemawiała cicho do Nekka i w końcu zwierzę zbierało się na odwagę, podchodziło i chwytało orzech, aby zaraz schować się do bezpiecznej jaskini z piskiem podniecenia. Zana zaczęła stopniowo siadać coraz dalej od jaskini, ale nie rezygnowała z medytacji. Każdego dnia młody Nek podchodził po orzech, chociaż musiał zapuszczać się coraz dalej, poza znajome granice swojego terytorium, żeby ją odnaleźć. Dzień po dniu Zana wabiła zwierzę coraz bliżej swojego obozu.
Aż kiedyś, kiedy wstała, żeby odejść, Nek podążył za nią. Dziewczynka nakazała sobie iść spokojnie i powoli, aby nie spłoszyć ulubieńca. Stawiała małe kroki, żeby przypadkiem nie stracić równowagi. Ostrożnie przenosiła ciężar ciała z jednej stopy na drugą, wiodąc młodego Neka do swojego mistrza. Dotarła dopiero o zmierzchu, bo szła tak wolno, że pokonanie stosunkowo małej odległości od jeziora do obozu trwało 4 godziny. W obozie stało kilka namiotów, bo oprócz dwóch, w których sypiali, w trzecim zgromadzili zapasy żywności, w czwartym ubrania i sprzęt, a w jeszcze innym broń, paliwo do gwiezdnego statku i gąsienicowy pojazd terenowy. Namioty ustawiono w niepełny krąg. Wejście zwrócone w kierunku ogniska pośrodku polany. Bane siedział przy ognisku i czekał na nią, mieszając gulasz w kociołku. Było mu gorąco, więc zdjął koszulę. W migotliwym blasku płomieni jego uczennica zauważyła, że orbaliski się powiększyły. Ten, którego jej mistrz miał na plecach, objął już biceps i łokieć silnie umięśnionej ręki, a pasożyt na piersi rozprzestrzenił się do połowy podbrzusza i na szyję. Skorupę każdego pasożyta przecinały wąskie, ciemne pasma, które wyglądały jak mięso. Uczennica uświadomiła sobie, że stworzenia nie tylko rozprzestrzeniają się, ale także zamierzają się rozmnożyć. Z trudem okrywając oburzenie, Zana powiedziała cicho do Bane'a. Ukończyłam pierwsze zadanie, mistrzu. Bane spojrzał na niewielkiego Neka wchodzącego za nią do obozu. Namacalny dowód, że jego uczennica rzeczywiście wykonała swoje pierwsze zadanie. Zana podążyła za jego spojrzeniem i zerknęła na ulubieńca. Mały Nek spojrzał na nią i niecierpliwie zaskrzeczał. Dziewczynka pochyliła się, żeby go pogłaskać, ale Bane posłużył się mocą. Wysłał myśli i skręcił zwierzęciu długą, cienką szyję. Dobrze się spisałaś, mruknął, podczas gdy Zana wpatrywała się z przerażeniem w drgające u jej stóp martwe ciałko. A teraz dorzuć go do gulaszu. Zana dopiero po długiej chwili zapanowała nad emocjami i pozbyła się smutku, który wzbierał w jej sercu. Domyśliła się, że Bane, powierzając jej wykonanie tego zadania, musiał wiedzieć, że uczennica przywiąże się do swojego ulubieńca. Gdyby była mądrzejsza, łatwo by to przewidziała i potraktowała stworzenie po prostu jak narzędzie, które można było po użyciu odrzucić na bok. Na pewno nie pozwoliłaby sobie na polubienie zwierzaka. Ból, jaki odczuwała po jego śmierci, był ostrzeżeniem.
Przypominał jej, że powinna dochowywać wierności tylko swojemu mistrzowi. Schyliła się, podniosła nieruchome ciałko i podeszła do ogniska i wrzuciła nekka do bulgoczącego gulaszu. Spojrzała prosto w oczy mistrza. Widzę, że postanowiłeś udzielić mi dzisiaj dwóch lekcji, mistrzu, powiedziała. W odpowiedzi usłyszała ponury chichot. Raina! Usłyszała mimo panującego na targowisku hałasu, że ktoś ją woła fałszywym imieniem, jakie przybrała na czas wykonania tego zadania. Po chwili zobaczyła w tłumie Keladena, który machał na nią, żeby do niego dołączyła. Chociaż stał po drugiej stronie wielkiego czworokątnego placu. Twi'lekowie miewali różnej barwy karnację, ale Kel miał wyjątkowo rzadko spotykaną czerwoną skórę, z której słynęła rasa Letan. Jak większość istot tej rasy, wyglądał szalenie atrakcyjnie. Był wysoki i rozrośnięty w barkach. Miał płaski, twardy brzuch i idealnie proporcjonalne nogi. Nosił obcisłe czarne spodnie i rozpiętą z przodu luźną, płową tunikę, która odsłaniała harmonijne mięśnie piersi. Miał zmysłowe, idealnie symetryczne rysy twarzy, miękkie, pełne wargi i ciemne, płonące oczy, uderzające każdego, kto się w nie zbyt długo wpatrywał. Jego kształtne, twarde lekku owijały się wokół szyi i ramion, a końce opadały seksownie na obnażony dekolt pod rozpiętą tuniką. Raina! Zawołał znowu Kel. Kupujący na targowisku przystawili i patrzyli na niego ciekawie. Zana zakleła pod nosem i zaczęła szybko przeciskać się przez tłum. Nie wrzeszcz tak głośno, powiedziała, kiedy znalazła się blisko. Wszyscy się na nas gapią. A niech się gapią, odparł buntowniczo Kelladen, chociaż tym razem zniżył głos. To pospólstwo, ich opinia nic mnie nie obchodzi. Kel był dzieciakiem bogatym i rozpieszczonym. Pochodził z rasy Letan, a w dodatku urodził się w rodzinie zaliczającej się do najwyższej grupy społeczeństwa twi'lekańskich wojowników. Od początku wszyscy w jego otoczeniu wmawiali mu, że jest ważny, więc nic dziwnego, że uważał innych za istoty niższej kategorii.
Czasami Zannah podziwiała jego własną arogancję, bo była oznaką potęgi. Twi'lek wiedział, że jest lepszy i ważniejszy niż pozostali i nie obawiał się tego ukazywać. Zarazem było to jednak jego największą słabością. Zannah już dawno zauważyła, że dzięki pochlebstwom czy wyzwaniom rzuconym w jego dumę może nim łatwo manipulować. Pragnąc wywiązać się z powierzonego zadania bez skrupułów, wykorzystywała tę wiedzę. Spóźniłeś się, zarzuciła Kelowi. Nie lubię, kiedy ktoś każe mi czekać. W ogóle nie powinienem się z tobą umawiać, odciął się Twi'lek. Przepraszam, powiedziała młoda kobieta. Podeszła bliżej i objęła go czule. Zaczynałam się obawiać, że spędzasz czas z inną kochanką, wymruczała. Jeżeli kiedykolwiek zobaczę się z jakąś istotą płci żeńskiej, wytnę ci serce z piersi. Kel przytulił się do niej mocniej. Dla każdej istoty płci męskiej byłabyś idealną kochanką, wyszeptał jej do ucha tak namiętnie, że Zannah poczuła dreszcz wzdłuż kręgosłupa. Pocałowała go w usta i odsunęła się. Nie mamy na to czasu, zaprotestowała. Czekają na nas twoi przyjaciele. Oblizując wargi, jakby wciąż jeszcze czuł smak jej pocałunku, Kel skinął głową i wziął ją za rękę. Chodźmy, oznajmił i zaczął ją prowadzić przez targowy tłum. Kiedy obóz na Ambri pogrążył się w półmroku, Darth Bane wysłał myśli w kierunku niewielkiej kryształowej piramidy, którą umieścił pośrodku pustynnego namiotu na niewielkim postumencie. Powoli i delikatnie musnął czubkami palców chłodną powierzchnię, ale cofnął rękę, bo zauważył, że drży. Po chwili jego palce spazmatycznie zadrżały, a od ramienia do nadgarstka przebiegł impuls silnego bólu. Klnąc cicho pod nosem, Bane zazgrzytał zębami, zamknął oczy i spróbował przerwać ból. Przez orbaliski, które przyczepiały się do jego ciała, przyzwyczaił się do życia w nieustannym bólu. Odczuwał go cały czas, ale najczęściej na poziomie podświadomości. Nie pozwalał wypłynąć mu na powierzchnię i znosił dolegliwości, niczego po sobie nie okazując. Wiedział jednak, że jeżeli nie zachowa ostrożności, jeżeli będzie wymagał od siebie zbyt wiele, może go pokonać wpływ orbalisków. Wstrząs, jaki właśnie przeżył, był ostrzeżeniem i pierwszą oznaką, że mistrz jest bliski granicy wytrzymałości. Trzykrotnie już podejmował próby skonstruowania własnego holokronu Sithów.
Ale za każdym razem jego wysiłki kończyły się niepowodzeniem. Tym razem nie zamierzał do tego dopuścić. Wiedział, że jeden fałszywy ruch na tym etapie i cały jego wysiłek, wszystkie te lata przygotowań pójdą na marne. Wiedział także, że nie ma wyboru. Musi znaleźć sposób opierania się z bólem i kontynuowania swojej pracy. Pierwszą próbę podjął przed 5 laty, wykorzystując jako wzór holocron Freedona Nadda. Odtworzył skomplikowaną trójwymiarową matrycę, która była kluczem do przechowywania nieskończonej ilości wiedzy w systemie danych na tyle małym, że dało się go zamknąć w dłoni. Wiele miesięcy poświęcił na łączenie i kształtowanie rzadkiego kryształu w skomplikowaną sieć, a potem wiele tygodni dokonywał delikatnych i mozolnych poprawek. Matryca musiała spełnić określone wymagania, więc Bane spędził dosłownie setki godzin, dokonując precyzyjnych, mikroskopijnych zmian dzięki potędze mocy. Musiał mieć pewność, że każde włókno krystalicznej sieci znajduje się w ściśle określonym miejscu względem pozostałych. Kiedy kryształowa matryca wewnątrz holokronu była gotowa, starannie wypisywał prastare symbole potęgi Sithów na ściankach piramidy. Znaki były częścią potężnego rytuału, który odgrywał wielką rolę w zachowaniu stabilności całej matrycy. Kiedy już zostanie nasycona energią ciemnej strony, nie znając celu ani znaczenia prastarych glifów, Darth Bane ponownie posłużył się holokronem Nadda jako wzorem. Długo badał znaki wyryte na powierzchni, aż wreszcie przeniósł je dokładnie na ścianki swojego holokronu. Kiedy jednak usiłował go pobudzić, przesyłając przez niego swoją energię, matryca implodowała z oślepiająco białym blaskiem, zmieniła piramidę w stos migoczącego pyłu. Kolejną próbę Bane podjął kilka miesięcy później, ale uzyskał taki sam rezultat. Musiał przyznać, że wciąż jeszcze nie zna tajemnicy konstruowania holokronu, więc rozpoczął badania, chcąc odkryć wszystko, co tylko było wiadome o potężnych talizmanach. Z pomocą Zana zgromadził na ten temat ogromną wiedzę. Pochłaniał informacje zapisane na każdej karcie danych i w każdej relacji historycznej. Czytał wszystko, co mógł znaleźć teorii kroków, które musi podjąć w celu stworzenia piekielnie skomplikowanej piramidy. Starał się także przypomnieć sobie, co sam pamięta na ten temat. Natknął się na tysiące zawoalowanych aluzji i setki teoretycznych domysłów o sztuce konstruowania holokronów. Niestety, nie mógł znaleźć takiego źródła, które podawałoby mu kompletną listę wymaganych zaklęć i odprawianych rytuałów. Więc zagadka holokronów nadal pozostawała dla niego tajemnicą.
Mimo to Bane się nie poddawał, kontynuując poszukiwania rzadkich woluminów, ukrytych dokumentów i zakazanych fragmentów wiedzy. Dopiero po następnych 3 latach poznał cel i znaczenie glifów na powierzchni piramidy. A przy okazji odpowiedź na pytanie, dlaczego jego pierwsze próby zakończyły się niepowodzeniem. Odkrył, że każdy holocron ma wyryte symbole nierozłącznie związane z Lordem Sithów, odpowiedzialnym za skonstruowanie artefaktu. Miniaturowe piramidy były czymś więcej niż tylko pojemnikami do przechowywania całej masy danych. Uczenie się było ściśle uzależnione od mądrości strażnika, wirtualnej, symulowanej osobowości, która odzwierciedlała tożsamość twórcy hologramu. Właściwa kombinacja symboli w połączeniu ze specyficznymi zaklęciami i czarami pradawnych Sithów miała pozwolić Bane'owi na uchwycenie swojego awataru, swojej wiedzy i procesu poznawczego. W strukturze holokronu to wszystko miało zostać przekształcone w trójwymiarowy hologram, który pokieruje każdym, kto zechce posłużyć się artefaktem. Sieć poznawcza strażnika stabilizowała także włókna trójwymiarowej matrycy i uniemożliwiała implozję, jaka nastąpiła podczas ostatniej próby Bane'a. Uzbrojony w nową wiedzę mistrz Sithów podjął 2 lata wcześniej trzecią próbę skonstruowania własnego holokronu. Tym razem poczynał sobie ostrożniej, bo inwokacyjne rytuały prowadzone przed wypisaniem na ściankach piramidy właściwych świętych symboli okazały się wyczerpujące zarówno pod względem umysłowym, jak i fizycznym. W obawie przed popełnieniem błędu poświęcił na to 2 długie tygodnie. Jak na ironię. Jednak ta ostrożność przyczyniła się do jego porażki. Kiedy podczas ostatecznej fazy konstrukcji rozpoczął manipulowanie zewnętrznymi strukturami kryształowej matrycy, wyczuł, że jego potęga powoli przygasa. Poznawcza sieć strażnika zdegradowała się do punktu, w którym straciła zdolność podtrzymywania i stabilizacji matrycy. Zdesperowany mistrz Sithów wykorzystał wszystkie sposoby, żeby przywrócić jej właściwość. Ale w końcu musiał przyznać, że jego starania są daremne. Rozwścieczony kolejną porażką, własnymi rękami rozgruchotał bezużyteczną piramidę. Zanim rozpoczął czwartą próbę, poprzysiągł sobie, że tym razem jego starania zakończą się sukcesem. Teraz już dobrze rozumiał, że prawdziwym kluczem do sukcesu jest czas. Musiał ukończyć konstrukcję matrycy i nasycić ją energią ciemnej strony w ciągu zaledwie kilku dni, zanim funkcje poznawcze strażnika zaczną działać. Po kilku miesiącach gromadzenia rzadkich materiałów i tygodniach medytacji potrzebnych do osiągnięcia stanu koncentracji potęgi, a także po 3 dniach i nocach nieustannego Skupiania uwagi. W końcu zbliżał się do celu. Pozostało mu już tylko dokonanie kilkudziesięciu drobnych poprawek, ale Bane dobrze wiedział, że jego czas dobiega końca. 3 długie doby spędził nieustannie czerpiąc energię z mocy. Nic nie jadł, ani nie odpoczywał, a teraz jego ciało, umysł i duch były wyczerpane. W takim stanie był szczególnie podatny na oddziaływanie orbalisków. Stworzenia zazwyczaj żywiły się energią ciemnej strony, która przepływała przez Bane'a. Ale konstruowanie holokronu wymagało, żeby mistrz ukierunkował całą swoją potęgę bezpośrednio na to zadanie. Pasożyty były coraz bardziej głodne. Przesycały więc do jego krwiobiegu środki chemiczne i hormony, które miały go wpędzić w bezrozumny szał, żeby orbaliski mogły się nasycić energią ciemnej strony. Drżące mięśnie rąk były pierwszym skutkiem ich starań, a Bane mógł tylko czekać, aż drżenie ustanie. Miał już tylko kilka godzin na dokończenie swojej pracy, ale nie mógł ryzykować, że popełni błąd i uszkodzi delikatną strukturę matrycy holokronu. W końcu odzyskał panowanie nad drżącymi palcami, chociaż stracił przy tym wiele cennych sekund. Kiedy jego dłoń się uspokoiła, kilka razy powoli, głęboko odetchnął, żeby lepiej się skoncentrować. Potem posłużył się mocą i wysłał myśli, żeby jeszcze raz dotknąć nimi włókien matrycy. Wokół jego palców pojawiły się stożki elektrycznych wyładowań. Wkrótce owinęły także nerwy kręgosłupa. Bane wygiął się w łuk i krzyknął w agonalnym bólu. Na chwilę rozproszyło to jego koncentrację. Wtedy przeniknął go niekontrolowany impuls energii ciemnej strony. Wystrzelił z jego palców i pomknął do holokronu. Po chwili piramida eksplodowała, a Bane'a opryskały okruchy kryształu. Długo siedział i wpatrując się w pusty postument. Odczuwał pulsujący głód orbalisków i własną narastającą wściekłość. Wreszcie wzrok przesłoniła mu czerwona zasłona szału i Bane poddał się niepohamowanej furii.